No to jesteśmy już przy ulicy Żółkiewskiego. Tutaj przy Żółkiewskiego jest jedna z dwóch toruńskich galerii handlowych. Ustawili takie bombeczki. Galeria ogólnie tutaj stoi pewnie już, nie wiem, no z dobrych kilkanaście lat. Z dobrych kilkanaście lat temu zbudowali. Ogólnie tą część, którą teraz widzicie, bardziej od strony, bardziej tą część wschodnią, to tutaj w tym miejscu, to tą część zbudowano troszkę później, bo tutaj w tym miejscu była w ogóle słynna fabryka osprzętu elektrycznego, energetycznego Apator, od której właśnie nazwy wzięła się dawna nazwa Toruńskiego Klubu Żużlowego. Ogólnie teraz ta fabryka jest przeniesiona w okolice Łysomic, tam do specjalnej pomorskiej strefy handlowej, no ale ona właśnie początkowo była tutaj w tym miejscu, to już nie pamiętam, chyba zburzyli te budynki, te hale i zbudowali po prostu nowe tutaj, nową część tej galerii, która początkowo była tak jakby o, pierwsza część była tylko tu po lewo od tego wejścia. Była po lewo od tego wejścia. Zobaczcie, ludzi dość sporo przyjechało. I tu jesteśmy przed jednym z głównych wejść. W środku nie będę nagrywał, bo tam za bardzo nie chcę się kłócić się z ochroną. Ale chociaż z zewnątrz taka bombeczka czerwona, choineczka. Nie wiem, z 8 metrów może ma. No ale sztuczna, nieżywa, sztuczna. O, mamy stoisko z choinkami. Ja już tam choinki nie muszę kupywać, bo byłem w lesie wyciąć. Legalnie, nie to, że nielegalnie. Ale, a może sobie podejdę, zobaczę tak z ciekawości, zobaczę z ciekawości, jakie mamy ceny tych choinek.
Kupujcie, jak ktoś ma możliwość gdzieś sadzenia, to kupujcie sobie takie ładne, zobaczcie, jakie ładne w doniczce choinki, potem można sobie je tam gdzieś wsadzić. Wsadzić. Kurde, no ja niestety jeszcze nie niestety po tym choróbsku, którego nazwy głośno nie można wymawiać, zapachu niestety nie czuję w tym roku świerku. Te święta będą takie pewnie na pół gwizdka, bez zapachu, bez smaku. No ale trudno. Tutaj jest też takie wejście jakieś chyba, ale nie, to jest wejście takie zapasowe chyba. Może jakieś ewakuacyjne, czy jak? A, fajnie wyglądają te podwieszone gwiazdeczki.
Teraz później palce sobie wlecie i jest takie
O, tam widzicie ten taki ciemny budynek, to tam jest budynek energetyki w Toruniu. Tutaj na tym takim z prawej strony najbardziej wystającym półokrągłej części jest centrum dowodzenia. No i tutaj już ostatnie wejście. Dobra, no to myślę, że chyba stąd na tyle. Ja tam sobie lecę sobie zostawić w samochodzie gimbala. Zrobię sobie te zakupy, no i jadę dalej, nie? Jadę dalej pokazywać.